Witam Was serdecznie, Rafał Kaczmarek z tej strony po raz kolejny i moi drodzy, dostaję dużo pytań. Czym jest tak naprawdę edyfikacja? O co chodzi w edyfikacji? To jest kluczowa rzecz, kluczowe narzędzie można powiedzieć, czy kluczowy temat, ponieważ dużo osób mając organizację nie ma pojęcia na temat edyfikacji. Edyfikacja polega na tym, że my stawiamy kogoś w jak najlepszym świetle. Czy to jest Twój downline, czy to jest Twój sponsor, czy to jest Twój upline. Może być to osoba całkowicie w innym biznesie, czy w innej gałęzi, dla Was to nie ma znaczenia. Załóżmy, że ja zapraszam tutaj swojego znajomego Artura, który jest moim prospektem, ja chcę się z nim podzielić tą informacją i pokazać mu nasz projekt. W międzyczasie mam Krzysztofa Jaworskiego, mojego przyjaciela, więc ja Arturowi pokazując nasz projekt, Arturowi się projekt podoba, Artur jest na tak lub ma jakieś pytania, co ja robię? Edyfikuję go do Krzyśka Jaworskiego. Na początku przykładowo biorę jako trzecią osobę Krzysztofa na telefon, czy na Skype, czy jeżeli mamy spotkanie 1 na 1, czy 2 na 1, jakkolwiek, czy to jest meeting. Chcę Wam pokazać, że jeżeli ja Krzyśka postawię w bardzo dobrym świetle przed Arturem, Artur go będzie chciał słuchać. O co chodzi? Jeżeli ja Arturowi powiem, słuchaj, to jest Krzysiek, mój przyjaciel, ja z Krzyśkiem pracuję wiele lat, Krzysiek ma bardzo duże doświadczenie, w jakiejkolwiek to jest dziedzinie, mówimy o nim jak najlepiej. Po pierwsze, Krzysiek czuje się bardzo doceniony i widać, że skupienie idzie na niego. Następny krok, Artur widzi, że Krzysiek jest bardzo ważną osobą i warto go słuchać. Następnie co robię? Podnoszę wartość Artura na poziom Krzyśka. Czyli w tym przypadku ja mówię, Krzysiek, to jest Artur, mój przyjaciel, z którego znam ze szkoły, czy z pracy, czy wychowywaliśmy się, czy może działaliśmy w innym biznesie, to nie ma znaczenia gdzie. Ja jego stawiam w jak najlepszym świetle, czyli podciągam Artura do poprzeczki Krzyśka. Czyli automatycznie co się dzieje? Powstaje taki most między nimi komunikacyjny, że oni czują się oboje dobrze, czują się na bardzo wysokim poziomie, oni chcą ze sobą współpracować, czy chcą ze sobą rozmawiać. Nie wiem, co się wydarzy później, czy on będzie na tak, czy on będzie na nie, to jest całkowicie inna sprawa. Ja wam chcę pokazać, jak zbudować ten link, jak zbudować ten most, który będzie dla was korzystny. Następna rzecz, Krzysiek co robi? Podciąga mnie, osobę, która przeprowadziła Artura i podnosi mnie na ten sam poziom. Czyli przykładowo mówi, cieszę się, że pracuję z Rafałem, ponieważ dzięki temu mamy takie i takie poziomy, współpraca idzie fajnie, tym się rozrasta. Cokolwiek się wydarzy, ja wyrównuję się na ich poziom, wchodzę na ich półkę. I wtedy rozmowa przechodzi w całkowicie inny wymiar. Moi drodzy, jeżeli to zrobicie, jeżeli się będziecie tego trzymali, będziecie edyfikować swoich ludzi z dołu, czy swoich ludzi z góry, za każdym razem te osoby nie mogą nie mieć z wami kontaktu, bo możecie nadawać na innych w ogóle falach. Ale jeżeli ta osoba okaże się, że ma możliwość współpracy z nim i będzie jej się tej lepiej osobie współpracowało z tą osobą, automatycznie dzięki temu, że te osoby skontaktowałeś, twój biznes będzie rósł z tobą lub bez ciebie, ponieważ ta osoba będzie chciała współpracować i tak z osobą, którą ty zedyfikowałeś. Czyli to jest Taka mała podpowiedź, ale to jest podpowiedź praktyczna i podpowiedź praktyka, ponieważ my to stosujemy cały czas. Edyfikacja rośnie rewelacyjnie w naszym teamie. Jeżeli Ty to zastosujesz, nieważne w jakim jesteś firmie, edyfikacja będzie rosła i pracowała również dla Ciebie. Tego trzymam za Ciebie kciuki. Do usłyszenia. Pozdrawiam w następnej części, w następnym odcinku czy w następnym zapytaniu. Hej, hej.